Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś sam, mimo że miejsce, w którym się znajdujesz, jest pełne ludzi? Jeżeli tak, to ten film jest dla ciebie. Zostań ze mną do końca, bo trzeci fakt zmieni twoje podejście do wiary. Anioł stróż, towarzysz naszego życia od momentu narodzin, jest bytem o niezwykłej mocy i tajemniczości. Pierwszy szokujący fakt. Twój anioł stróż zna cię lepiej niż ty sam. Od momentu twojego poczęcia obserwuje cię, zna twoje myśli, pragnienia, lęki i nadzieje. Drugi fakt. Twój anioł stróż nigdy nie śpi. Jest zawsze czujny, gotowy, aby cię chronić przed zagrożeniem. Trzeci i najważniejszy fakt. Twój anioł stróż jest twoim przewodnikiem do wieczności. Jego misją jest pomóc ci osiągnąć zbawienie. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, jak wielkim darem jest posiadanie takiego przyjaciela przy swoim boku?